Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym materiale. Tym razem będzie to ponownie spacer po ulicach Krotoszyna, a konkretnie po ulicy Sienkiewicza. Przy okazji wejdziemy też na moment na ulicę Popiełuszki, także serdecznie zapraszam.
Spacer ulicą Sienkiewicza rozpoczniemy od skrzyżowania z ulicą Mickiewicza, czyli gdybyśmy się przenieśli w czasie do okresu, gdy ta przepiękna pocztówka była wydawana, byłoby to skrzyżowanie ulic Schollstrasse i Wilhelmstrasse. Spacer ulicą Mickiewicza, czyli Schollstrasse, już Państwu obiecałem, więc on się wkrótce pojawi. Natomiast jeśli chodzi o dzisiejszy spacer, to będziemy kierować się w lewą stronę tego zdjęcia, w stronę ulicy Wilhelmstrasse, ulicy Sienkiewicza. Zanim tam jednak się skierujemy, no to kilka słów o tym budynku, o tych budynkach, w zasadzie dwóch kamienicach przepięknych, secesyjnych. Były to tak zwane domy urzędnicze, czyli budynki, w których mieszkali urzędnicy krotoszyńscy. Tutaj na wprost widzimy główne wejście do sklepu kolonialnego, czyli sklepu, w którym sprzedawano importowane towary, towary z zagranicy. Tych sklepów kolonialnych było w Krotoszynie kilka, było ono oczywiście dla mieszkańców bardzo istotne. Później w tym budynku zlokalizowano sklep spożywczy, dziś jest bodajże zakład fryzjerski. Niemniej ruszajmy. Mamy tutaj pocztówkę pokazującą te same secesyjne przepiękne kamienice, ale na innym ujęciu. I tutaj pocztówka nie pozostawia nam już wątpliwości. Jesteśmy na Wilhelmstrasse, czyli ulicy cesarza Wilhelma. Tam w tle widoczne zabudowania wartowni, dziś przebudowanej, koszar dworcowych. O koszarach dworcowych więcej mówiłem w materiale poświęconym krotoszyńskiemu garnizonowi. Gdyby ktoś nie oglądał, to serdecznie polecam. Kolejna pocztówka pokazuje nam też te kamienice, też taką budynek kamienicy po prawej stronie, też u zbiegu ulic Mickiewicza i Sienkiewicza, stojącą do dziś. No i zabudowania koszar. O tych koszarach też będę mówił więcej w materiale o ulicy Mickiewicza. Tutaj nieco dalsze ujęcie. Po lewej stronie mamy taki mały budynek, on już nie istnieje oczywiście, ten teren tutaj po lewej stronie się bardzo mocno zmienił. Dobudowano blok do kamienicy w okresie P R L-u. W parterze tego bloku zlokalizowano między innymi no, restaurację kameralną, którą starsi mieszkańcy miasta będą pamiętać. No, teraz są tam po prostu sklepy i zakłady fryzjerskie. Po prawej stronie też dużo nam się pozmieniało. Nie ma drzew, nie ma płotu, za którym dzisiaj byłby parking marketu Lidl. No a tam dalej po prawej stronie jest zakręt w ulicę Słodową. Ulicę, którą widać z tego ujęcia, z dachu prawdopodobnie kamienicy tego domu urzędniczego. I tutaj na pierwszym planie widzimy krotoszyńską fabrykę maszyn oraz odlewnię żelaza. Warto wiedzieć, że to przedsiębiorstwo powstało w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku i założyła je Wilhelmina Friedrich. No, w każdym razie jest to teren, który dziś wygląda już zupełnie inaczej. Jest tam market i parking. No tutaj też te zabudowania nieco na bardziej współczesnej fotografii z roku osiemdziesiątego, z lat osiemdziesiątych.
Wtedy należały te budynki do zakładów T O R, czyli Technicznej Obsługi Rolnictwa. One przez jakiś czas były też administrowane przez Wytwórnię Sprzętu Mechanicznego. Niemniej ja pamiętam, jak w latach dziewięćdziesiątych na tym terenie był też zlokalizowany taki dziki bazarek. No teraz dosyć znaczny przeskok. Jesteśmy przy fotografii, którą Państwo już widzieli w spacerze o ulicy Piastowskiej. Fotografia z roku dwutysięcznego pokazująca też zabudowania dawnych zakładów mięsnych, ale nie o tym. Jest od Kameralnej do tego skrzyżowania kilka budynków starych, kilka kamienic bardzo ładnych, na czele z piękną kamienicą, w której znajduje się dziś redakcja Rzeczy Krotoszyńskiej, którą serdecznie pozdrawiam. Niestety informacji na temat tych kamienic nie mamy, zdjęć ani pocztówek również, więc no nie będziemy konfabulować, więc musimy tutaj zrobić takie małe, małą pauzę i, i kawałek tej ulicy Sienkiewicza naszej opuścić. Tutaj mamy ujęcie budynku po lewej stronie, który znajdował się na skrzyżowaniu ulic właśnie Sienkiewicza i Piastowskiej. Ja pomyliłem się w jego interpretacji, za co bardzo przepraszam. Wziąłem go, bo bardzo przypomina budynek dzisiejszego przedszkola Miziu Szatek, a wcześniej dawnej loży masońskiej. Natomiast ten budynek jest tam dalej w tyle. Ten budynek tu po lewej stronie, na pierwszym planie, on byłby usytuowany na terenie dzisiejszej wysepki przy skrzyżowaniu z ulicą Piast- ulicy Piastowskiej z Sienkiewicza, natomiast ja tu błędnie zinterpretowałem, bardzo przepraszam, dziękuję panu Sebastianowi za zwrócenie uwagi. Gdybym gdzieś się jeszcze pomylił w jakimś materiale, to proszę oczywiście o informację, będziemy prostować. Płot za tym budynkiem to jest płot odgradzający gazownię, po prawej stronie naprzeciwko mamy pocztę, ona jest mało widoczna, więc to mnie też pewnie zmyliło. No i pośpiech. Na szczęście teraz tych mniej materiałów nagrywamy, dlatego też jest więcej czasu na ich dopracowanie. Hotel pocztowy. Jesteśmy znów na ulicy Sienkiewicza. Hotel pocztowy, być może ten budynek przypomina Państwu jakiś budynek do dzisiaj stojący przy ulicy Sienkiewicza, natomiast to nie jest on, ponieważ hotel pocztowy już nie istnieje. On znajdował się na tyłach z dawnych zakładów mięsnych, na tym terenie, gdzie dzisiaj jest pusty plac czekający na inwestorów, na inwestycje właśnie tą idącą w stronę jakiegoś centrum handlowego. Natomiast tego budynku już nie ma, a po jego lewej stronie kasyno oficerskie, budynek z drugiej połowy dziewiętnastego wieku, gdzie spotykali się krotoszyńscy oficerowie. O budynku też już wspominałem w materiale o garnizonie. Tenże budynek pełnił funkcję garnizonu do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego, kiedy go przekazano na potrzeby przedszkola, natomiast wcześniej spotykali się tutaj panowie oficerowie, czy niemieccy, czy polscy, to się oczywiście zmieniało w różnych latach. Tutaj ten sam budynek na innym nieco ujęciu i tutaj również na innym, chociaż na tym ujęciu bardziej interesował będzie nas gmach po prawej stronie, ten ledwie widoczny z takim balkonem nad wejściem głównym. Jest to gmach dawnej poczty. Gmach z dachem naczółkowym, gmach wybudowany w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, w miejscu pewnie stacji pocztowej, która tutaj e, znajdowała się od czasów potockich, od tysiąc siedemset pięćdziesiątego drugiego, o czym wspominałem w materiale o ulicy Piastowskiej.
W tymże gmachu miał się zatrzymać na krótko z pierwszego na drugiego września tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego Fryderyk Chopin miał się tu zatrzymać. Jest tablica informująca o tym wydarzeniu. Może wydarzenie nie jest jakoś super ważne, natomiast jest to na pewno jakaś historyczna ciekawostka. Dookoła tego budynku poczty, y, dziś stoją oficyny, niskie parterowe budyneczki. One są ustawione niemal w podkowę, natomiast one są o wiele młodsze. Ten budynek pełnił funkcję poczty do roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego, kiedy to przeniesiono siedzibę głównej poczty niedaleko, bo do gmachu poczty przy ulicy, y, Piastowskiej, właśnie tego eklektycznego, monumentalnego gmachu, gdzie poczta funkcjonuje do dziś. Tutaj to samo zdjęcie, ale barwione. Oczywiście nie było kolorowych fotografii. Pocztówki barwiono często właśnie dla uatrakcyjnienia. Mamy kilka wnętrz kasyna oficerskiego. Wnętrz, a w zasadzie jednego wnętrza, bo jadalni. Tutaj na zdjęciu jest jadalnia, a ten pan w górnym prawym rogu w medalionie jest to Karl Steinmetz, feldmarszałek pruski. No właśnie to jest patron tego garnizonu krotoszyńskiego właśnie z tego okresu trzydziestego siódmego Regimentu Fizylierów. Tutaj inne ujęcie, jak widać piękny piec, taki monumentalny wystrój typowo mm, pruski, niemiecki. Mamy też bardzo słabe zdjęcie ogrodu, e, garnizonu, znaczy kasyna oficerskiego. Tam też panowie oficerowie mogli w ogrodzie, gdy było ciepło, posiedzieć. Jest tylko właśnie takie słabe zdjęcie, bo to jest część wieloobrazkowej pocztówki. Więc taki tylko rzut na jakiś klomb. Gdzieś z tyłu widać też wieżę kościoła ewangelickiego. Kolejny budynek położony jest nieco dalej na południe, po drugiej stronie ulicy i jest to gmach dawnego sądu. Najpierw książęcego, a od tysiąc osiemset trzydziestego czwartego roku sądu krajowego. Ten sąd krajowy mieścił się tutaj przez kolejne trzynaście lat, do tysiąc osiemset czterdziestego siódmego, kiedy gmach przekazano szkole ewangelickiej. Warto w tym miejscu wiedzieć, że taka pierwsza szkoła ewangelicka w Krotoszynie powstała w tysiąc siedemset osiemdziesiątym pierwszym roku w budynku browaru klasztornego, a następnie dziewięć lat później, w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym, przeniesiono ją do domu kantora, o którym jeszcze dzisiaj parę słów powiem. Z domu kantora po pięćdziesięciu siedmiu latach, właśnie w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym, przeniesiono szkołę tutaj, do tego budynku. Ten budynek się zmienił, jak tutaj widzą Państwo. Budynek miał drzwi od strony ulicy Sienkiewicza, a dziś ma od strony boiska przy szkoły podstawowej numer cztery, bo to się właśnie w ten sposób zmieniło. Budynek szkoły, y, funkcjonował tutaj do tysiąc dziewięćset jedenastego roku, kiedy wybudowano właśnie nową szkołę ewangelicką, czyli dzisiejszy ten główny obiekt szkoły podstawowej numer cztery.
Szkoła ewangelicka w tym budynku z tysiąc dziewięćset jedenastego roku, tu jeszcze na jednym ujęciu, mieściła się aż do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego, kiedy przeniesiono ją do budynku dawnej szkoły rolniczej przy ulicy Rawickiej i tam funkcjonowała aż do drugiej wojny światowej. Natomiast tutaj, w tym budynku w okresie międzywojennym zlokalizowano szkołę podstawową numer dwa imieniem Królowej Jadwigi i pracowników i uczniów szkoły serdecznie również pozdrawiam. Warto jeszcze wiedzieć, że jeszcze jedna była szkoła ewangelicka w Krotoszynie. Oprócz tego kompleksu była też szkoła przy ulicy Ostrowskiej w zabudowaniach dzisiejszego zespołu szkół specjalnych. Tamta szkoła powstała w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym. Tutaj jeszcze jedno ujęcie od strony parku. No i jesteśmy na ulicy Popiełuszki. Sobie wejdziemy tutaj. Jest to dzisiaj ulica Popiełuszki, natomiast kiedyś jeszcze ulica Lipowa. No i widzimy kościół. Kościół pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli dzisiaj, a kiedyś po prostu kościół ewangelicki. Kościół wybudowany w latach tysiąc siedemset osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt jeden na wzór kościoła ewangelickiego w Warszawie, tego kościoła, którego autorem był Szymon Bogumił Cug. Jak widać, jeszcze nie ma tych dwóch charakterystycznych wież. Te dwie wieże wybudowano niemal sto lat później, bo w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć. W każdym razie ta ulica Lipowa, dawniej dzisiaj Popiełuszki, prowadzi do świątyni. Po lewej stronie budynek taki ledwie widoczny, dzisiaj jest w strasznym stanie rozpadający się, to jest dawny budynek Koniuszego, dawny dom Koniuszego. On powstał około tysiąc osiemset dwudziestego roku, więc jest jednym z najstarszych obiektów przy tej ulicy. Mieszkał w nim koniuszy, czyli ktoś, kto zarządzał stajniami pańskimi. Ma to związek z tym, że ulica Sienkiewicza, ale także Rawicka miała chara-, miały charakter typowo folwarczny. Tutaj znajdowały się dobra folwarczne właścicieli miasta. Dopiero taka zabudowa tych ulic, taka urzędnicza i, i, i kamienice pojawiły się tu pod koniec wieku osiemnastego, kiedy wybudowano właśnie tenże kościół ewangelicki. Idąc dalej, napotkać mogliśmy dom, który już nie istnieje. To jest fotografia wykonana przez Urząd Konserwatorski tuż przed rozbiórką tego domu w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym. Więc taki dom tutaj jeszcze się znajdował. No i jest dom kantora, o którym już wspominałem, którym przez pięćdziesiąt siedem lat zlokalizowana była szkoła ewangelicka. Dom kantora, czyli mieszkanie kantora, człowieka, który nie tylko akompaniował przy, przy, przy nabożeństwach, przy liturgiach ewangelickich w kościele, ale także pełnił funkcję takiego zastępcy pastora, prowadził czasami za niego nabożeństwa, w jego zastępstwie czasami administrował parafią, no a także nauczał religii w szkole. Stąd tutaj była ta szkoła też przez jakiś czas i to długi nawet zlokalizowana. No i mamy także po drugiej stronie domu kantora mamy budynek pastorówki, czyli domu pastora i jego rodziny. O ile dom kantora pochodzi z pierwszej ćwierci dziewiętnastego wieku, o tyle pastorówka w tej formie jest o wiele młodsza, bo jest z roku tysiąc osiemset czterdziestego szóstego, natomiast na pewno wcześniej pastorówka już się tutaj znajdowała. Pewnie nieco inny miała wygląd, o czym świadczą plany miasta z tysiąc osiemset trzydziestego roku na przykład. Niemniej mamy tutaj pastorówkę wyglądu z połowy dziewiętnastego wieku. I mamy też kościół ewangelicki. Tenże kościół ewangelicki służył ewangelikom do końca drugiej wojny światowej, po czym został przekazany katolikom dzięki staraniom między innymi Władysława Kędzierskiego. I ci katolicy go przejęli. Na początku był świątynią filialną, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku przy tej świątyni zorganizowano parafię pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli. Takie oczywiście wezwanie ma dzisiaj ten kościół. I tu jeszcze jedno ujęcie od strony południowo-zachodniej. Mamy też fotografię z okresu okupacji wykonaną z wieży kościoła świętego Andrzeja Boboli, dzisiejszego kościoła. Widzimy tam ulicę Sienkiewicza, widzimy po prawej stronie dawny sąd, a potem budynek szkoły ewangelickiej, no i nową szkołę ewangelicką, czyli szkołę podstawową numer cztery z tym charakterystycznym dachem też widać. Więc też ta panorama oddaje nam trochę zabudowania tejże ulicy Sienkiewicza, czyli Wilhelmstrasse. No i końcówka tejże ulicy. Po prawej stronie ten niszczejący właśnie dom Koniuszego z około tysiąc osiemset dwudziestego, a po lewej nowy gmach sądu, oddany do użytku w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym. Dlatego trzy lata później można było przenieść tutaj już cały sąd krajowy z tego gmachu, który potem dano szkole, o którym już opowiadałem. Widzimy też płot ograniczający park, a z przodu kończy ulicę hotel Strzelnica, o którym już wspominałem. Tu jeszcze inne ujęcie sądu i tu jeszcze jedno od strony południowej. No, ten mur, który tu Państwo widzą po prawej stronie, to jest mur dawnego aresztu śledczego, też budynek wielokrotnie przebudowywany, a dzisiejszy jego bardzo ponury wygląd bardzo dobrze oddaje jego charakter, gdy w czasie okupacji, w czasie zaborów też, ale też w okresie stalinowskim męczono tam polskich patriotów. Tutaj zdjęcie, które publikowałem w materiale o garnizonie krotoszyńskim, czyli defilada ulicą Wilhelmstrasse. No i hotel Strzelnica. Hotel Strzelnica, znany starszym mieszkańcom też jako dawny Merkury. Dzisiaj lokale są tutaj na dole usługowe, jest szklarz, jest optyk, jest kancelaria prawna, natomiast kiedyś był to hotel o charakterze wojskowym, o czym świadczy chociażby wartownia przed nim. Hotel usytuowany w miejscu dawnej strzelnicy wojskowej przy tych najstarszych koszarach przy ulicy Rawickiej. I mamy też o taką barwną rycinę tego hotelu, zarówno zewnętrznej fasady, jak i wnętrza sali koncertowo-teatralnej oraz pięknego ogrodu. Warto wiedzieć, że w tymże hotelu, znaczy w budynku tego hotelu odbywały się też procesy pokazowe w okresie stalinowskim, na przykład proces pokazowy schwytanych pod Benicami żołnierzy oddziału Bora. Tutaj ich pokazowo sądzono.
Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że spacer się Państwu spodobał. Jeżeli tak, to proszę o polubienia, udostępniania i oczywiście o subskrybowanie naszego kanału na YouTube, jeśli ktoś tego jeszcze nie zrobił. Ponieważ chcemy uniknąć pomyłek w przyszłych materiałach, dlatego też troszkę rzadziej one będą się pojawiały. Myślę, że to będzie raz lub dwa razy w tygodniu. No i oczywiście będą też realizowane lekcje muzealne na żywo. Na najbliższą zapraszam w piątek o godzinie dziesiątej. Wszystkie lekcje oczywiście na naszej stronie internetowej, na portalu społecznościowym Facebook, więc serdecznie zapraszam i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.